Hej, cześć, dzień dobry wszystkim, jestem CityLiya, a ze mną jest Replej.
Cześć!
<laughs> Witamy Was w kolejnym odcinku serii Minecraft Survival Woda nas bije.
Tak.
W ostatnim odcinku mieliśmy ciężką bijatykę w tej właśnie oto wieży.
<laughs> Tak, ale udało się nam. Tylko został nam boss.
No, licznik śmierci trochę się powiększył, a dzisiaj wybieramy się na walkę z bossem.
Dokładnie tak. Więc no... Good luck dla nas.
Tak, jesteśmy, jak widzicie, jesteśmy już w diamentowych setach. To dzięki temu, że zdobyliśmy kilkanaście, chyba dwa chyba, nie?
Dwa albo trzy tych diamentowych spawnerów mamy.
Dwa, tak, generatory diamentów, więc pozwoliliśmy sobie na diamentowe mieczyki i na diamentowe sety, więc jesteśmy przygotowani.
Tak. Dokładnie tak. A też myślałem, że to będzie dłużej te diamenty leciały z tych generatorów, a one w sumie tak psium i już.
<laughs> No dosyć szybko, więc w sumie nawet długo nie musieliśmy czekać. Więc jesteśmy przygotowani na walkę.
No to co? Czyń honory.
No dobra. I co?
<laughs> Chyba coś się ci nie pykło. Zróbmy cięcie na chwilę. <laughs>
Aha.
Jesteśmy po małym cięciu. Szybko trzeba było naprawić to. <laughs> To teraz czyń honory.
Ale teraz jesteś pewny, że będzie działało.
Jeżeli autor mapy nic nie zepsuł, to powinno działać.
Oła.
Tak, ewidentnie, ewidentnie działa.
O jest.
Ale nie bije on mocno. Łe.
Ale on fajny.
Seksiak taki, co nie?
No, żeby nie do wody wpadł. Gdzie on spada? On gdzieś na dół spadł. Aha.
Chyba musimy...
Czemu on się unosi na wodzie? Mówiłam, żeby nie do wody.
<laughs> Wiesz co chyba musimy zrobić? Musimy zejść, rozkopać tam i zrobić taką mini platformę.
No, zejdźmy na dół i...
Jak się kręci.
<laughs> Dobra, zejdźmy na dół.
<laughs> Mówiłam, że nie do wody.
Ale wiesz co, nie sądziłem, że ten Blaze tak szybko zginie. Myślałem, że oni będą we dwóch się, tam, wiesz, ciochrać.
Mam budulec, dobra.
Ja też mam jak coś deski. Więc tu sobie go na spokojnie zachechłamy zaraz na ziemi. Ja myślałem, że on będzie ciężki, a on to... Raz, dwa. Na szczęście go widać. No właśnie. Już nam robię. Uwaga, bo on będzie strzelał. No chodź tu.
Jak coś, to mam jeszcze budulca.
No on pod wodą jest.
On jest pod wodą.
Chcesz do niego strzelać z łuku?
Ale co nam to da, że my go zabijemy, jak zdobędziemy intemy?
Powinny się wynurzyć na ziemię. Na wodę.
Ja go nie mogę trafić.
Fajnie. <laughs> Boss, który da... To za głupi boss.
Ja nie wiem, ja go nie widzę chyba dokładnie, coś mi się... Co on tak szybko pływa?
Nie, on chyba tak... On to ma jakiegoś motorka w dupie.
Masz ten łuk, bo ja nie wiem, czy ja mam coś zbagowane.
Ła!
No właśnie.
No, co za gamoń! On uniki robi. Nie mogę go trafić. Co za...
Teraz ci strzał braknie i tyle będzie.
A nie, stoję w miejscu i go nie mogę trafić. Co jest? Ale czemu on tak pod... Kurde. Czemu on tak pod tą wodą dziwnie jest?
Trzeba było go do wody nie wrzucać.
Dziwnie to zrobili. Mayday, mamy problem! On dostaje obrażenia od wody, on powinien sam zginąć w końcu.
On nie dostaje obrażeń od wody. On pływa sobie pod wodą.
Ale czemu on nie chce się wynurzyć?
Robi uniki przed nami.
Ta. Ale coś tam dostaje czasami.
Jeszcze mam jedną strzałę, a jak coś, to chyba strzały są jeszcze w domu.
Ta, ale to jest takie trochę... Wiesz co, sądziłem, że to będzie lepsza walka.
No może i by to była fajna, prosta walka, gdyby nie został wyrzucona do wody.
No. Coś w tym stylu.
Strzały wyjść z domu.
No już wracam się po strzały.
Więc poniekąd to też jest trochę naszej winy, że zrzuciliśmy go z tej wieży.
No, ewentualnie możemy sobie jeszcze jednego zrespić. <laughs>
Myślisz, że jest taka opcja?
No pewnie, jak tam naciśniemy, to się zrespi.
To idę zobaczyć.
A ja pójdę po strzały. Tylko może poczekaj na mnie.
Tak, poczekam.
<laughs> Bo, a w sumie chyba, że sama go ubijesz.
Tylko nie zrzucajmy go do wody, co?
No, trzeba go tak wyhaczyć, żeby był... Możemy nawet trochę zabudować.
Albo go ściągnijmy nawet może trochę do domu, nie wiem.
Wiesz co, mamy budulec, to zabudujmy tam po dwie, trzy kratki do góry i on będzie w tej... nie będzie mógł wtedy wyjść. I mi się wydaje, że to będzie najlepszy pomysł. A wiesz, o czym pomyślałem?
O czym?
<coughs> Jak teoretycznie, jak można je przywoływać cały czas i on nie będzie trudny, to możemy sobie zrobić tak zadanie zabijać 15 blazów.
W sumie? No tak, bo mamy nether. W netherze mamy blok, też tą barierę.
No. Więc tak to by można było też to wykonać. A on i tak zniknie, i tak zniknie po czasie. Deszcz pada.
Oła, oła, oła!
Znowu zginę!
Idź spać.
Nie da się.
To gdzie ty jesteś?
No już na wieży.
Oła. Niby pada, a nie widzę, żeby padało. O co tu chodzi?
Ja dostawałem obrażenia już. Kończyłem obrażenia. Deszcz mi zarypał pół HP.
A... Nie wiem, o co tu. Padało, a już nie pada?
Szybki deszcz.
Mhm.
To był szybki deszcz, już na szczęście go nie ma. O, właśnie o to mi chodziło. Tak jak robisz. I myślę, że teraz powinno nam już starczyć to. Myślisz, że teraz nie wrzucimy go do wody?
Oby.
Ja może to oświetlę, żeby jakieś inne potworki nam się nie porespiły.
No nie głupie. Dobra, no to co?
A ten klocek tu po co?
W szatni go postawiłem. <laughs> To ja idę z tobą do góry.
No to teraz ty.
Wiesz, że moja kolej.
No. A się na mnie zlintował.
Ja już, dobra, zabity. A bo on lewituje, dziamdzio.
Jak on bije!
To ty rób uniki przed nim, a ja go będę bił. Tak, muszę zjeść jabłuszko. Aha!
Auć.
To chyba...
Dostałam jednego strzała.
O kurde! Bez kitu mocno bije. To jak chcesz, to możesz przyjść, to on się na mnie stritował teraz.
Lecę.
No, życie, weź mi się zregeneruj. Kurde! Co za gamoń!
To znowu.
Bo nie mogło mi się życie zregenerować przez tego gamonia.
Uciekaj na dół.
A, no to nie pomyślałem. Ja się patrzę na niego, on na mnie w tym momencie. Czekamy na ciebie, żebyś go biła od tylca.
Ja już... No biegnę, biegnę, biegnę.
<laughs>
A tamten jeden jest cały czas na dole.
To potem go sobie tego. On, z tego co wiem, on się powinien usunąć, jak nas nie będzie na serwerze. Ła, no dorwał mnie dziad.
Biegnę. Już jestem prawie.
Mi się coś życie tak jakoś regeneruje po chińsku. Może przez to, że jem jabłuszka.
A w domu są chlebki.
No ale właśnie tak się zastanawiałem. Kurde. To czy miałem jabłuszka? On się na mnie stritował, to możesz go śmiało bić.
Ile on ma tego życia?
Myślę, że dużo. <laughs>
Ciekawe, co on ma na zbroi, bo co ja go biję?
To jest takie obrażenia są w szok, co nie? Dobra, teraz ty uciekaj.
Teraz na mnie się Oła, oła. No nie mów, że zaraz znowu zginę.
Nie. Kurczę, ja muszę zjeść jabłuszko. Musisz się chować, widzisz go, jak on idzie do siebie, co nie? Ja mam dwa serca. Jedno. Co z tym moim życiem jest nie tak dzisiaj?
Oła!
Uciekaj!
Jedno serce. Chcesz wyrzucić parę chlebków dookoła? Może by szybciej będzie szybciej regenerowało?
Nie mam.
A nie masz, dobra. No to jak się zginie, to będzie trzeba wziąć więcej jedzenia. To ja mam pół serca. Najgorsze jest to, że on jeszcze ma totem w ręku. Ale satysfakcjonująca Dobra, zginę.
No widzę to właśnie. Mhm. To weź chlebki.
Muszę iść. Ja jestem zrespiony właśnie tu blisko. Właśnie tu przespałem, muszę wrócić, więc chwilę musisz na mnie poczekać.
A my sobie postoimy. Ja z jednej strony wieży, on z drugiej strony wieży.
Jakbyśmy mieli jeszcze jakieś złote jabłka, to by było nice. Ale ten.
I dość, że ma zbroję nederytową, nie wiadomo ile śmierć życia, to jeszcze ma totem w łapce.
Na spokojnie damy radę, tylko potrzebuję mieć lepsze jedzonko, wiesz? Bo mi z tymi jabłuszkami tak strasznie wolno życie się regeneruje. Wezmę chlebki i wezmę mięso.
On ucieka.
To weź go tam pacnij. Ja go pacnąłem i się chowałem przed nim dookoła tego. Tego pośrodku.
Ja nie muszę go pacać.
A, czyli on cię już lubi.
Po prostu gramy w kuku.
<laughs> W kotka i myszkę?
Tak, gramy w kuku.
Ale mam dla ciebie jedzonko. Dobra, lecę już.
On z jednej, ja z drugiej. A ciekawe, jakbym wlazła na górę wieży, czy by mnie znalazł.
Mógłbyś się zbagować i mogłoby nam było prościej go bić. No spróbować zresztą. Potrzebujesz jedzonka?
Jestem. No fajnie, jakbyś przyniósł. A wow, on na górze też mnie dosięga.
A to gamoń. Rybki czy chlebek?
Chlebek.
Mówisz, że nie będziesz jadła rybków.
Nie.
To ci dam chlebka.
Bawimy się w berka, ciala la la la.
Lecę już, lecę, bo chcę. Dobra, ja ci wrzucę i będziesz miała zadanie złapać chlebka. <laughs> Dobra, jestem. Masz.
Jak on szybko biega.
Dobra, teraz jest na mnie stiltowany. Możesz go bić. Jak będziesz miała mało HP, to mów. <laughs> Dobra, nie, to nie był zbyt dobry pomysł. Żeby się wychylać na niego.
Dobra, ja sobie zjem.
No, na spokojnie.
Gdzie ty jesteś? A tu.
Dobra, Geronimo.
Ja muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść.
Ja nie wiem, ile on ma życia.
Możemy go trochę bić.
To ja już się boję, że nawet nasze aktualne miecze są za słabe na niego.
No, myślałem, że też będzie szybciej. Dobra, teraz moja kolej.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Myślałem, że będzie sprawniej to szło, ale no jak widać nie. Uwaga!
Ła.
<laughs> Musisz się na niego patrzeć, gdzie on idzie.
No chciałam zjeść.
No, to niestety czasami on jest. Jego siekierką już bije, bo siekierka ma więcej obrażeń. Teraz ja. <laughs> Kiedyś my go zabijemy?
Odcinek z bicia bossa.
Ta pół godziny bicia bossa.
Au!
Teraz ty. Ewidentnie. W sumie jak jesteś u góry, to jakby zrobiła uniki dobre, to... No.
Mhm.
Tylko musi robić dobre uniki. <laughs> Zaraz się siekiera skończy. Muszę się najeść. Ile ty masz życia, gościu? Ja cię kręcę. Gdzie my go bili pół godziny? Co za powalony gość. Jestem na celowniku, twoja kolej. Akurat mi się życie trochę zregeneruje. Ła! Ginę.
No nie, no jak?
<laughs> Jak on mnie dorwał? Zaraz muszę się trochę pobawić w chowanego z nim. Ja się zastanawiam, jak on mnie dorwał. A, może go patrzyć w moją stronę i dlatego mnie dorwał. No mniejsza. Już idę. Jestem blisko. Ale mam pełne HP.
O kuźwa.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, gdzie poszłaś. <laughs> Ty, zamurujmy go! Idź do tej bramki tam. Tutaj teraz jest do mnie stiltowany.
No jestem.
No weź tam pójdź do góry. On ci teraz nie będzie bił. I weź go trochę zamuruj.
Ale jak zamurować co, żeby na górę nie poszedł?
No. No i bijemy go. Zrób sobie tam jakąś dziureczkę.
Mm.
Ja bo to mnie też dorywa. Masz tam jak go bić?
No właśnie, próbuję coś tu.
Dobra, to chodź tu do mnie. Ja ci już... Aha, okej.
Masz go tam na dole.
Możesz go zamurować, a ja ci już to robię miejsce do bicia. Uwaga, na ciebie się stritował. Dobra. Tak? Dobra, możemy go już bić śmiało. O, i teraz czemu my na to szybciej nie wpadliśmy?
Mogłam wcześniej zejść na dół.
Już nie ma butów, dobra, znaczy gatek. Dobra, git. Padł! Nie, nie padł. Totem.
Odrodził się. Teraz padł.
Zabiliśmy!
Jezu! Coś wypadło z niego konkretnego?
Mhm. Serio?
Serio? Tylko to?
Aha. I kość.
Naprawdę?
Aha. Biliśmy go ponad 10, 20, dobra, no 15, no prawie 20 minut. <laughs>
O Bożu, sicku.
Chyba nie chcemy jednak ich respić tylko po to, żeby te blazy zrobić.
Nie.
Chyba jednak nie. No ale jest jak jest.
Daj mi chwilkę, cięcie.
Dam ci chwilkę. Cięcie.
A to?
<laughs> Jesteśmy.
Dobra. Jesteśmy, wybaczcie, że musiałam spauzować, bo przyszedł nieoczekiwany gość dość wcześniej niż myślałam.
<laughs> Dokładnie tak. Ale no, dzisiaj takie kulturalne dwa cięcia były, ale no udało się zabić bossa, to najważniejsze.
W końcu.
Tak, w końcu się go udało, a tamten Jump Joke, ja już go nie widzę. Może zginął, nie wiem.
Też go nie widzę.
Ja już go nie widzę, więc jest chociaż tyle taki spokój, że już go nie ma. A możemy sobie wracać.
Ale jednak pomysł, żeby je respić dla
Blaze'ów?
tych blazów, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Znaczy wiesz, jakby je zamknął w takim właśnie klinie, co my zrobiliśmy, to tak. To by poszło. Ale no, jak nie licząc tego, no to już gorzej.
No właśnie.
To już trochę gorzej. Jezus, zjadłem wszystkie rybki. A nie, nie wszystkie, jeszcze 19, no dobra. Ale myślałem, że z niego trochę lepsze nagrody będą, a to w sumie jest tak, no 2 na 10 z nagrodami, a trochę mamy tych przedmiotów naleciało.
Idziemy do łóżka.
Tak, idziemy do łóżka.
Jeszcze mi drzwi zamyka przed nosem. No jak mogłeś?
To nie ja, to płytka! <laughs>
Drzwi przed nosem mi zamknął. No nie wierzę.
To płytka akurat, nie ja. Ten łuk sobie naprawimy.
Ja idę pozbierać nam do ogródka.
Dobra, ja tu nam pochowam rzeczy, strzały i w ogóle te wszystkie piździki.
W sumie wszystko urosło.
Daliśmy. No to fajnie, jak wszystko w sumie urosło. Dobra. Ja pójdę, ciekawe czy mi starczy tej... A dobra, mam jeszcze tą żelazną, git. Mam końcówkę siekierki diamentowej z tego właśnie cave'a. Cave'a, Jezus, z tego... No, tego.
W sumie ziemniaków ani marchewek nie sadzę, posadzę samo zboże.
Tak, no nam ani marchewki, ani ziemniaki nie są potrzebne zbytnio.
Mamy już ileś tam marchewek posadzonych.
Dokładnie, więc nie ma co tam już wymyślać.
Oj.
Popsułaś?
A już naprawiłam.
No i fajnie. No. I w sumie jedno drzewko ścięte. No już tego drzewka myślę, że nam starczy chyba do końca serii.
Wiesz, nie wiadomo, co nas jeszcze czeka.
No, najwięcej będzie budowania chyba w tym End City, co jest tu na tej normalnej mapce. Bo tam są te wysepki porozpierdzielane. Ale to myślę, że na spokojnie w jakimś tam odcinku, jak tam dojdziemy. No już.
Rozmnożę nam zwierzaczki.
Jej! Papuszki i nietoperki.
Żeby było, o właśnie, krówki potrzebujemy i to dość sporo tych krówek, bo musimy ten enchant nam ogarnąć.
Ta. A ja się zastanawiam, jak my mamy zrobić Withera? Znaczy, no jest tam Wither gotowy do zrobienia. Ale jak przecież Wither się zrobi, to on będzie buchał.
Ale
No Wither, co nie?
no, no.
To on nam przecież mapę będzie rozwalał. Chociaż on jest pod ziemią daleko, to może nie.
Ale gdzie pod ziemią?
W tym dungeonie, gdzie tym trudnym hard...
A, co mówiłeś, że tam, no to jak tam jest, wiesz, w obsydianie czy jak?
Znaczy no tam niby jest trochę skały, niby... A może tam jest cała skała? No być, zobaczymy sobie. Jak nie, to po prostu Withera zabijemy na końcowym odcinku serii.
No zobaczymy, jak to nam się tam poukłada.
Tak, bo smoka kresu to nie będzie problem zabić.
A ja bym w sumie na dzisiaj już chyba kończyła nam ten odcinek.
No, można, można. Mamy już w sumie ponad 25 minut, więc czas jest bardzo dobry.
Tak, dzisiaj taki troszeczkę krótszy sobie zrobimy.
No, nie jest to głupi pomysł.
A co w następnym, to zobaczymy w sumie.
Tak, dobra. Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować, dawać komentarze. Możecie pisać również jakieś propozycje dla nas, albo nawet odnośnie serii, jakie możemy robić. I dawajcie lajki.
No w sumie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, już bez przedłużenia. Do następnego odcineczka. Na razie.
Pa!